O, Sion! Ty też uciekłeś? I jesteś tu teraz ze mną. W brzuszku mi burczy! Porównajmy nasze kły, Vlad! Zaraz. Jesteś baronem? Krwaw! Kiedy ludzie mówią o swoim pierwszym języku, dlaczego nie wspominają o mowie ciała? O, miałam się z tego zaśmiać! <clears throat> Taki z ciebie słodziak, muszę cię schrupać! Kiedy się odcinam, to czuję, słyszę i widzę wszystko. Mogę po prostu być. Dobra zabawa, co nie? Słyszałam kiedyś, jak ktoś mówił, że jego przyjaciele będą na obiad. <laughs> A ludzie mówią, że ja jestem głodna. Nudny Sion smakuje jak twarda skóra. Teraz jesteśmy przyjaciółmi. Widzisz te pieczęcie na moim pasie? <laughs> Tak, zasłużyłam na nie wszystkie. To kto się wgryza pierwszy? Cała krew jest moja! Nie jestem tylko żywą bronią. Potrafię zrobić tak i tak i jeszcze tak. <laughs> Utknęło mi w zębach. Da się wycisnąć krew z kamienia? Zęby mi się nudzą. Skoro mogę poczuć smak przez nos, to dlaczego nie mogę jeść przez nos? Tak! Nowe wykałaczki! Ua, każdy tak potrafi? Zwierzyna! Słaba i... Przepraszam, stare nawyki. Cześć, ja nie tracę kontroli. Ja się uwalniam spod kontroli. Uśmiechasz się w strachu, Vlad! Mam cię! No dobra, więc mogę pójść tam, albo tam, albo tam. O, tyle wyborów. Jakim sposobem wy do czegokolwiek dochodzicie? Zawsze uciekają! <laughs> Wreszcie! Trzydaniowy posiłek? Dla mnie? Nie lubię cię, Sionie! Tak! Ty chronisz, ja atakuję. Talon! Czy to jakaś nowa, supertajna misja morderstwa? Podgryzanie dozwolone! Jak ostatnio polizałam ponurnika, to kichałam całymi dniami. Ha, nigdy nie zauważyłam, że języki tak jakby trzepoczą wam za zębami. Hej, Nashor! Jesteś pełen krwi czy śluzu? <gasps> A może obu? Nie ruszać się! Muszę naostrzyć zęby. Pamiętaj, masz wolny wybór. Nie musisz się od razu odcinać. Masz wolny wybór. Krew! <clears throat> Krew! Au! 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 <laughs> Chodzenie na czworakach było o wiele łatwiejsze. Wow, jaką ty masz paszczę! Walka? Walka! Czasami gryzę, kiedy jestem głodna. Ha! No tak! Ślinka cieknie, bo to usta płaczą z braku jedzenia. Ach, żadnej krwi dla ciebie, Sajonie! To już czas! No więc mam ci mówić Vlad czy tatusiu? Uwielbiam porządną porcję skrzydeł. Walczymy zupełnie różnie, Sajonie. Ty raczej tak. A ja bardziej tak. Rozumiesz? Wyglądasz smakowicie. Denerwujesz się. To przez dyby mogę je zdjąć. Wystraszyłam cię! Jedzonko! To do tego używasz krwi? Zawsze chciałam pasek ze smoczej skóry. Będę się tym delektować. Czyją krew dziś rozlejemy? Znaczy, wypijemy. Nie, podzielimy się? Co jeszcze się robi z krwią? Czy życie jest głodem śmierci? Przerwa na przekąskę! Nowy smak! Zwyciężyłam! Moje! Moje! Sucho w ustach! To nie mi w brzuchu burczy. Jak sobie tak o tym myślę? Wojownicy są szczerzy, ale to kłamcy rozpętują wojny. Wtłukę tobie i twoim dzieciakom! Bez uciekania! Każdy chce zabijać i jeść, ale wszyscy za bardzo się tego wstydzą. Ja? W ogóle. O, włosy mi już blakną? A właśnie skończyła mi się krew. Rozleniwiłeś się, Vlad! Zdradziecki talon! Sam to wybrałeś! O, wyluzuj no! Trzeba było trochę bardziej nad sobą panować. <gasps> Jak ja! <laughs> Natura jest poza kontrolą bardziej niż ja. Nie wybrzydzam przy jedzeniu. Czy to kropelka krwi, zakrwawiona kończyna, zimna krew, ciepła krew. Wszystkiego spróbuję. Może i jestem bronią, ale teraz tylko ja się dzierżę. Herold? A to jakiś tytuł czy imię? Nie myśl. Poczuj! Ha! Wow! Śmierć bardzo przeczyszcza zatoki. Mój żołądek jest głośniejszy niż moje usta. Mój głód zawsze tak jakby do mnie mówi. Nigdy nie rozumiem, co mówi, ale wiem, że nigdy nie jest zadowolony. Można jeść coś innego niż krew? No jak? Musisz popracować nad posturą, Heroldzie. Popatrz na mnie. Satysfakcjonujące! Skoro spocone zwierzęta są słone, to znaczy, że są też jakieś słodkie? O, albo kwaśne? Przekąska! Nie musimy walczyć. Możesz po prostu podzielić się krwią. Nie jesteś ostry, Talonie! Zawędruj prosto do mojej paszczy! O, no nie. Zapomniałam zapytać, czy mogę wziąć sobie ich krew. Nie przestanę!
Nareszcie. Potrzebowałam przerwy od miasta. Nieważne dokąd idę, o ile tylko mogę być w ruchu. Pyszne mięsko! No cześć! Czy niewybieranie jest wyborem? Nie. Tak? Tak. Hej, Talon! Jaki jest sens w zakradaniu się do celu, skoro zginie tak czy inaczej? Boisz się! Ha! Ty też lubisz walczyć? Jeszcze raz! Pożywka! O, Talon, pokaż mi swoje ostrza! I ciągle głodna. Ludzie zdecydowanie za dużo myślą o walce. Trzeba tylko puścić najsilniejszego żołnierza na największego wroga. U mnie <laughs> prawie się spisało. Czy to się stało, bo miałam za dużo kontroli? Czy za mało kontroli? Ech, o, Talon. Zachowam twoją krew, żeby mogli zrobić ci hemomancję czy coś. Tylko gryza! Zabijanie jest teraz inne. Jak jedzenie, którego nie mogę przełknąć. O nie, Sion nie żyje? Tak mi smutno. <laughs> Wcale nie. Chcę zobaczyć, jak tracisz kontrolę! Cześć! To już ta część, kiedy łamiemy nogi? Jak to tam szły te zasady siły? Patrz wrogowi prosto w oczy, uderzaj, zanim on uderzy ciebie, pozostań ostatnim na polu bitwy. Podgryzanie przyjaciół nie jest uprzejme. Uszy są przyjemne do dziamdziania. Jak ciągutki. Noxus ma gdzieś, że jest się innym. Ważne, żeby być silnym. A ja jestem silna. Naprawdę silna. <laughs> Z dala od mojego posiłku! Każdy ma swoje własne dyby. Moje po prostu są na zewnątrz. <laughs> To była zabawa. Tylko raz pogłaszczę. Ach, udało mi się! Zawiodłam tak samo jak wszyscy inni. Przynajmniej przeciętnie. Książki są magiczne. Muszę tylko popatrzeć na jakieś popisane zawijasy i od razu jestem silniejsza. I to bez żadnego zabijania. Magia! Zagadka na dziś. Uściski dłoni. Po co? Czy to jakiś test siły? A może wzajemne oznaczanie się zapachem? Zobaczmy. Dziś mam w planach wspiąć się na drzewo, nauczyć się hymnu Noxusu, zabić swoich wrogów i... O, rozśmieszyć dziecko. I jestem do tego stworzona! Ale jeszcze się nie najadłam. Ciągle głodna!